I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my. I. I'm a.
Siema, Maciej Pietrewicz, kanał RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj delikatnie inaczej będę robił to z ręki, będę robił to raczej e, tak bardziej amatorsko, tak jak się robiło to kiedyś, tylko wyjdę na zewnątrz, więc mam światło. E, aktualnie na wyjeździe, aktualnie na wyjeździe w Dubaju, więc e, będą materiały, które będą pokazywały na pewno siłownię. I zaraz na tą siłownię się wybieram. Tak jak mówiłem, mocno się zawziąłem za siebie. Generalnie jest to mój pierwszy wyjazd w życiu, jeśli mowa o wyjeździe, znaczy w życiu, może w życiu, no może i w życiu w sumie tak naprawdę, bo zawsze wakacje u mnie wiązały się z tym, że jadłem pod korek, odpoczywałem pod korek <clears throat> i tak dalej. A teraz jestem na takim krótkim wyjeździe i odpoczywać też chcę, natomiast też w międzyczasie będzie siłka, a postanowiłem, że tak czy siak jeść muszę, a jeżeli będę jadł, to będę jadł po prostu zdrowo. Jest redukcja, było pół roku jedzenia, pół roku luzu, totalnego luzu, więc nawet nie chce mi się patrzeć na te czekolady i tak dalej. Znaczy oczywiście chętnie bym zjadł, ale, ale ich nie jem. E, więc aktualnie wleciał posiłek przedtreningowy, aż mi się dziwnie naprawdę o tym mówi, bo mówię jak jakiś mnich, e, a Szania się ze mnie śmieje. Natomiast wleciał posiłek przedtreningowy, było to trzysta pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka e, i do tego było to sto pięćdziesiąt gramów makaronu plus passata pomidorowa. I to było to, zaraz leci pre-workout Jocha, wleciało pięć G H, więc wszystko jak w domu e, i lecimy na Binousa, idziemy sprawdzić to siłownię. Generalnie trochę o tej siłce pogadam i też myślę, że więcej pogadam albo czekając na taksówkę, albo na siłowni, albo ewentualnie idąc na nią, więc widzimy się niedługo. Mam nadzieję, że chociaż dwa materiały uda mi się nagrać, bo nie ukrywam, ale nagrywanie materiałów jest naprawdę bardzo ciekawe, bardzo lubię to robić, ale z drugiej strony człowiek chce odpocząć, nie chce siedzieć w telefonie. Ja mam tak, że po prostu na wakacjach na tym telefonie nie siedzę, więc mam nadzieję, że uda się coś nagrać. Dawajcie znać, co myślicie i widzimy się później, a ja lecę na trening pleców. Mamy taki mały basenik i od razu stąd sobie wszędzie dobry dojazd, więc, więc spoko. No powiem wam, że wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Nieźle. No to tylko część. No generalnie jest to strasznie ogromne. Tu nie widać, tu jest jakaś, widzę na klatę, tam też na klatę hantle, tu plecy. Ja wiem, że takich filmików jest dużo, ale na RealProgress nie ma. I zaraz wam pokażę, jak przejdziemy tam dalej. Tutaj mamy kolejną salę, ale do końca nie widzę, co to, co tu jest. Jakieś chłopaki niemałe. Więc widać, że, że na linkach nie robią.
Ale generalnie wygląda to bardzo spoko. Może nie ma jakoś dużo zadowolonych gości, ale może taka godzina. Jedzonko, cardio, nogi. O, i nogi tu zrobimy. Naprawdę wygląda to zajebiście. A ja lecę tam, gdzie plecy. Generalnie ja zawsze trenuję, e, trenuję w bluzie, natomiast e, nie spodziewałem się, że będzie tutaj tak gorąco. Znaczy spodziewałem się, że będzie klimat, tak jak wszędzie, natomiast w bluzie nie jest lekko. E, nauczka na jutro i jutro lecę w koszulce, natomiast e, bluzy, worki to coś, w czym ćwiczę od dwóch, trzech lat, bo od dwóch, trzech lat wydaje mi się, że wygląda najsłabiej. Taki jest paradoks tego wszystkiego. Natomiast robimy dzisiaj plecy, zobaczymy jak to, jak to tutaj wyjdzie. Na pewno wyjdzie bardzo dobrze. E, Pre-workout wzięty, mimo że jest tutaj godzina dwudziesta druga. E, natomiast chcę się trenować, chcę się to zrobić porządnie, jeżeli już tu jestem. E, jeszcze też pewnie wiele osób będzie pytało, jak to wygląda cenowo, to można wszystko sprawdzić, też pewnie wiele osób wam to mówiło. Natomiast karnet na tydzień kosztuje czterysta, a na jeden dzień kosztuje dwieście. Na miesiąc kosztuje tysiaka. Mówimy o ich walucie, ale to jest praktycznie przelicznik jeden do jednego. Natomiast jeżeli mam trenować tutaj raz, to mi się nie chce. Zrobię sobie cztery treningi, mimo że jestem tutaj sześć siedem dni. Ale taki, no, można powiedzieć, obóz sportowy, który wyjdzie delikatnie, delikatnie drożej niż u nas, bo czterysta złotych na właśnie ten tydzień, czyli cztery treningi i dodatkowo taksówka w jedną stronę, z tego co widzę, pięć dyszek, więc można powiedzieć z dwie strony stówka, cztery treningi, no to osiem stówek gdzieś to, gdzieś to wyniesie. No, ale robimy, robimy. Tak czy siak się cieszę, naprawdę bardzo spoko, nie jest jakiś wyjątek, nie wiadomo jakiego e, wydatek, nie wiadomo jakiego rzędu. E, widzę, że wszyscy nagrywają, więc czuję się to swobodnie nagrywając i mówiąc do telefonu. Fajnie byłoby się to przeprowadzić chociaż na parę miesięcy i tak nagrywać codziennie, mieć operatora. No ale to fajnie też by było mieć te Rolls Royce, co oni mają, więc no, nie wszystko człowiek może mieć. To jest lecimy z treningiem. Będziecie mieć takie pierwsze serie albo ostatnie serie. Trening na pewno będzie ciężki, natomiast nie wiem, jak dostosować obciążenie, bo mam pozapisywane ze Stars Gymu, więc wygląda to delikatnie inaczej. Natomiast działam i widzimy się później.
Dobra, słuchajcie, tak jak widać, nie jest zbyt lekko, trochę jeszcze usta nawet jakieś poklejone i tak dalej, sorry, że jestem taki mało apetyczny. Natomiast to nie tylko efekty bluzy, bo klima, jak się domyślacie, jest bardzo mocna. Natomiast trening też był ciężki, natomiast ciężary nie były duże, bo nie jestem w stanie tego dopasować, plus jestem piąty, szósty, szósty dzień na dwustu gramach węglowodanów, sześć dni mimo wyjazdu, mimo samolotu, mimo podróży, opóźnień i tak dalej, i tak dalej, trasy w nocy na lotnisko. Wszystko było utrzymane, więc udało mi się wszystko utrzymać, jestem bardzo z siebie zadowolony. I ostatnie sześć dni było właśnie na dwustu gramach węglowodanów, tam było około trzystu pięćdziesięciu gramów białka dziennie, więc tego, tego paliwa nie ma, ale po prostu jak widzicie, nie narzekam. Coś mi tu wyskoczyło, chyba jakaś starzeje się, jakaś żyłka od treningu. Kurde. Starość, ale przy oku. Sorry, ale właśnie tutaj jest odkrycie. Wszystko live. E, siłka bardzo fajna. Bardzo dobrze to wygląda, fajnie byłoby tutaj na miesiąc jakiegoś kempa przyjechać treningowego, e, to na pewno. E, za chwilę się zabieram e, do chaty, gotowanie, e, generalnie to jest godzina już jest przed dwudziestą czwartą, więc lecę do mieszkania, e, siadam do raportu, to na pewno, siadam do raportu, żeby jutro móc rano pójść na cardio, e, później na basenik, później sobie coś zjeść, zwiedzić i znów pójść na siłkę i znów do raportów, tak sobie wymyśliłem, że tak będę pracował. No i generalnie odpoczywamy. Odpoczywamy w ten sposób na sportowo. Naprawdę fajny, fajny klimat. Wiem, że chłopacy z Polski też przyjeżdżają, będą na targach, będą robić relacje, więc pewnie u nich zobaczycie to delikatnie inaczej, ale ja nagrywam to sam, bez operatora, luźno, że tak powiem, bez, można powiedzieć, przymusu, czy, czy tutaj można powiedzieć jakiegoś narzutu, co mam nagrywać. Jest to takie bardziej, bardziej daily vlog. Nie chodzi mi, że oni mają narzut, tylko generalnie jeżeli ktoś jedzie z firmą suplementacyjną, sponsoringową, no to po prostu te materiały muszą być nagrane mocno i profesjonalnie i fajnie i muszą być ciekawe. Nie mówię, że moje mają być nieciekawe, natomiast robię to sam, robię to ze statywem w ręku, więc tak to wygląda. Zabieram się za ostatnie ćwiczenie i jeszcze pewnie coś, coś do Was pogadam.
Dobra, idę na taksówkę. Generalnie czuję się chudy, opłukany jak, jak nie wiem co, jak przez tydzień jadłem tyle w węgli, co normalnie przez, przez jeden dzień zawsze. Nie czuję w ogóle nabicia jakiegoś i tak dalej, ale to, tak jak mówiłem, plan jest taki, że to wszystko zrzucić, ale po prostu szkoda, że jak jestem na wyjeździe, to nie jestem w formie, ale no to się robi po to, żeby ta forma kiedyś była. Taki okres przejściowy, gdzie trzeba tą głowę, głowę uspokoić. Nie będzie mnie chwilę widać, więc teraz nagram po prostu już coś z mieszkania.
Okej, tak jak mówiłem, będę pokazywał delikatnie więcej. Mamy posiłek potreningowy. No tutaj nie widać, natomiast to jest sto pięćdziesiąt gramów ryżu, więc delikatnie więcej niż zazwyczaj. Ryż, wołowina, trzysta pięćdziesiąt gramów wołowiny i do tego jakiś ostry sosik, który znalazłem. Nie wiem, czy to będzie dobre, czy niedobre, ale zaraz spróbujemy. No i tak to wygląda. Prosty posiłek, bo redukcyjny, prosty posiłek, bo nie chcę wymyślać, prosty posiłek, bo ma się makro zgadzać, a redukcja, że tak powiem, ma być wykonana raczej, raczej szybko. Nie chcę się z tym obijać, chcę do końca roku to skończyć, bo po prostu redukcji nienawidzę.
Generalnie wczorajszy dzień zakończony o czwartej rano. O czwartej rano ze względu na to, że chciałem ogarnąć wszystkie te raporty. Późno, późno, nie było lekko. Natomiast no, swoją pracę trzeba zrobić. Ja jakby zawsze mówię, że plusem jest to, że tą pracę z sobą można zabrać w każdy zakątek świata. Z drugiej strony minusem tej pracy jest to, że ani jednego dnia nie możemy od niej odpocząć, bo trzeba zawsze być. I tak czy naprawdę jesteście w Dubaju, na Antarktydzie czy na Mount Everest, no to ten komputer ze sobą mieć musicie. Plusy, minusy, wiadomo jak wszędzie. Natomiast też czasami człowiek, nie ukrywam, ale potrzebuje odpoczynku psychicznego tego. I czasami chciałoby się ten komputer zostawić, ale nie zawsze jest opcja, więc e, praca do czwartej rano, się pobudka, cardio. No i lecimy. Tak jak mówię, zawziąłem się dość mocno. Wczoraj widzieliście trening pleców, trening pleców, który był wykonywany na dość niskich obciążeniach, ale robiłem sobie aż trzy cztery serie. Pobawiłem się po prostu treningiem, nie dźwigałem jak, jak zawsze. Naprawdę bardzo fajny sprzęt. Dzisiaj lecę na kolejny trening i dzisiaj będą prawdopodobnie łapy. Będą łapy, później będą nogi, później będzie klatka z barkami. Nie będę wam pokazywał na pewno nóg, bo nóg nikomu nie chce się oglądać, więc tego pokazywać nie będę. Natomiast dzięki za wczoraj, dzięki za dzisiejszy materiał i do zobaczenia później.